Siemanko, z tej strony PokéTuba, witam Cię w moim Pokeschowku, a dzisiaj nowy set z Pokémon TCG Shrouded Fable i Kingdra i Greninja EX. Otworzymy sobie te dwa piękne boksy z najlepszymi promkami w tej erze, jakie do tej pory były. Nie mogę się doczekać, jak zobaczę te promeczki na żywo, jak je rozpakuję. Natomiast zanim opening, jeszcze sekunda ogłoszeń. Jak widzicie, mamy tutaj troszkę japońskich boksów dostępnych u mnie na sklepie. Zapraszam na sklepik tubacards.pl, wszystko w linku w opisie. Jest tam najnowszy set Stella Miracle, dostępny jeszcze w kilku sztukach. Jest japońskie 151, jest Paradigm, gdzie można trafić Lugię, jest Lost z Giratinką, jest Arcana z Sireną, jest Violet EX z Miriam, jest Crimson Haze z Perrin, jest też Iono i Clay Burst. Są też boksy z Mask of Change i jeszcze wiele innych japońskich boksów dostępnych w przystępnych cenach. Zapraszam na sklepik. Oczywiście można je pruć na live'ach. Na live'ach były już super dropy z godboxami na czele. Także zapraszam do wspólnej zabawy. Przy każdym boksie można wygrać taki booster box gratis. Gdy trafimy chase kartę albo godboxa z Charizardem, zgarniacie takiego booster boxa za 1 grosz. A my lećmy do openingu tych dwóch boksów. Ja sobie je tutaj otworzę na boczku. Oczywiście te boksy też można wyrwać u mnie na sklepiku w przystępnej cenie, bodajże 233 zł 80 groszy za zestaw takich dwóch boksów. Zaraz tutaj je rozparceluję i wrócę do Was z otwartymi już boksami. Jestem. Tak wyglądają dwa otwarte zestawy z Greninją i Kingdrą EX. Promeczki już koszulkujemy. Najpierw obejrzymy Kingdrę. No ta Kingdra prezentuje się znakomicie. Po prostu to holo i ta struktura jest fenomenalna. Patrzcie na to, jak to się mieni. Jeśli dalej będą takie karty w angielskich zestawach, no to ja jestem fanem. Jestem wielkim fanem tego. Kingdra jest odłożona, zakoszulkowana, Greninja. Spójrzcie na to, no cudowne holo, cudowna promka.
Jak jakościowo w miarę może być. Koszulkujemy. Tutaj jeszcze Froakie. Też się prezentuje niczego sobie. Nawet ma Swirla jakiegoś, widzę na boku. Jest Frogadier. Jest Horsea. Jest Seadra. Promeczki na swoim honorowym miejscu, a my lećmy z openingiem i pojedynkiem boxa na box, Kingdra na Greninja. Sprawdźmy, co tutaj jest w nowych boosterkach. Na pewno jest kodzik. Proszę bardzo. I zobaczymy, co tutaj w tym secie mamy za karciochy. Cassiopeia. Mamy nowy reverse. Nowy reverse, który wygląda inaczej. I mamy pierwszy drop. Od razu jest Zorua. Od razu jest piękna karta Zoruły. Ekstra. Ekstra. Piękna karta. No to na razie tutaj Kingdra mocno wystartowała ze swoim boksem. Proszę bardzo, kodzik. Od razu piękny Illustration Rare. Zobaczymy, co tam jest dalej. Tutaj kolejne holo. I Dusknoir. Jest Dusknoir. Proszę bardzo. Linia ewolucyjna tego Pokemona jest przepiękna też. Naprawdę genialna jest. Duskull, Dusclops i Dusknoir. Piękny, piękny, piękny drop. Lećmy, lećmy dalej. Kurczę, nie spodziewałem się. Niektórzy ironicznie mówią, że to jest set, który się nazywa Shrouded Fable. Shrouded Fable. Ale widzimy, że tutaj dwa pierwsze boostery i od razu dwa pierwsze dropy. Jest tutaj ten Duskull w tym reversie. Jest Seadra i Zoroark. Czyli kolejny booster już nie tak obfity jak poprzednie. Jazda z kolejnymi boosterkami. Kodzik oddam, proszę bardzo. Jazda. Rowlet, Fruf, Malamar. Jest kolejny reverse, jest Absol, jest jakiś Fezandipiti. Ten Pokémon wygląda dziwnie, ale jest EX-em. No odkładamy. Jak na razie Cztery boosterki, trzy dropy. No nieźle, niezła statystyka. Kodzik, proszę bardzo. Jazda, jazda. Exio, Bewir, Houndour. Łoj, poleciał tutaj. Cassiopeia to poleciała, może ją wydropimy. Cassiopeia, jest Zoroark i Energia Holo. O proszę, Energia Reverse. Mamy nowy rodzaj energii Reverse. Proszę bardzo. Ale ta ze 151 chyba lepsza. Tutaj też była. Proszę bardzo, holo. Także tutaj mamy dwie energie holo i sprawdźmy, co tam kryje dla nas Greninja w swoim boksie. No fajnie, fajnie, fajnie się zaczyna ten dodatek. Pięknymi promkami. Naprawdę. Jest Eevee, Varoom, Zubat, Houndour, Hypno. Jest Yveltal, Eevee w reversie, Golbat i Cresselia. Tutaj zwykła energia. Tak jak mówiłem, te boksy dostępne u mnie na sklepiku. Można taką promkę Kingdry Greninja złapać w naprawdę korzystnej cenie, także zapraszam. Można też otworzyć te boksy na breaku. Prawdopodobnie w czwartek odpalimy break, jak czas pozwoli. Dusclops! Mamy kolejną kartę do linii ewolucyjnej Dusknoira. Pięknie. Odłożymy bulk. I trzeci booster. I trzeci booster. Kodzik, proszę bardzo. I jazda. Joltik, Horsea, Cufant, Zubat, Genesect. Tu jest jeszcze Bindini, Copperajah, Yveltal i mamy full arta. No kurczę, ale oddaję ten set. I to jest ten taki dziwny, co był też EX. Fezandipiti. Także mamy full arta. No ta strona też mocno, mocno ta strona. No to jedziemy dalej, skoro takie dropy zacne nam tutaj oddaje nowy set, który, tak jak mówiłem, niektórzy ironicznie nazywają, no ja też tak powiedziałem, Shrouded Fable, czy tam Shrouded Fable. Genesect, Sylveon, bardzo ładny art, Galvantula i znowu mamy Fezandipiti i Energia Holo. I ostatni boosterek w dzisiejszym openingu, w dzisiejszym pruciu boosterków. Kodzik, proszę bardzo, i jazda. Varoom, Absol. Zobaczymy, co tutaj w ostatnim boosterku, czy... No mamy drugiego Dusknoira, no coś niebywałego.
Czy to oznacza, że będzie w każdym boksie ten Dusknoir? Przepiękne dropy. Naprawdę przepiękne dropy. No i tutaj w pojedynku Greninja oddała nam oprócz energii holo, którym oddał każdy box, Fezandipiti EX, Full Art Fezandipiti EX, no i oczywiście Dusclops i Dusknoir, czyli linia ewolucyjna. Box z Kingdrą, Fezandipiti EX, Zorua i Dusknoir. Tak samo piękne karty, ale te promeczki naprawdę cudowne. One są fenomenalne. Polecam, zapraszam na sklepik, można je u mnie dorwać. Zapraszam na breaka, na box breaka. Dobrze się bawimy na box breakach, także jeśli masz ochotę dołączyć do zabawy, to wbijaj na Discorda, na live'y i zapraszam do wspólnej zabawy i widzimy się w następnym odcinku. Siema!